Daj mi ziarno wiary, niech w moim sercu korzeni się, korzeni się, korzeni się. Daj tabletkę na miłość, niech w mojej krwi rozpływa się codziennie, codziennie. Daj mi choć nadziei cień na lepszy następny dzień, na następny dzień, na następny dzień. Daj, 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 daj śmiech, daj dreszcze, niech moje ciało nie umiera, jeszcze nie umiera, nie umiera. Daj siebie choć małą część, gdy będę spadał, chwycę się jej kurczowo, kurczowo. Daj, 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 daj. Daj spokój dla mojej duszy, niech wieczny zamęt w niej zagłuszy. Daj spokój, daj spokój. A na koniec, miła, daj mi słowo na potwierdzenie i gotowość na zbawienie me. Na zbawienie me. A na koniec, miła, daj mi słowo na potwierdzenie i gotowość na zbawienie me. Na zbawienie me. Daj, daj, daj.